Yo, siemano, z tej strony Alan. Dzisiaj wam pokażę, jak testować te cheaty. Cheaty do Brawl Stars. Pewnie większość chce mieć dżemy, wszystkie postacie, tak, wiem. I też miałem wam pokazać Bibi i Daryla. I też e, też mi dropnął ośmiobitowiec, już mam sześć tysięcy pucharków i Tarar dzisiaj rano. Okej, dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować cheaty do Brawl Stars. Na początku wychodzimy w Google i piszemy e, L W A R B beta. Ok. To piszę pierwsze. Wchodzimy. Ok. Wyświetla się taka strona. Large Free, the Free Brawl Stars Private Server. Private Server to jest prywatny serwer, więc grajcie albo wypróbujcie i będzie to walka z bossem. Albo grajcie z botami. Ok. Idziemy niżej. Tu nic, nic ciekawego nie obchodzi. Ok. Tutaj, tutaj że Warp Classic. Ok. Na Androida, jak ktoś ma iOS, to klika iOS-a, czyli Apple. Ok. Klikasz to. No znowu idziesz na dół. Ok. Ok, idziemy. Gdzie? Tak wygląda wasze konto. Gdzie? Macie wszystkie po dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj macie dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, prawie jeden, za prawie sto tysięcy pucharków. Tutaj macie, nie, i to jest prywatny serwer, więc i tutaj klikamy przejdź do strony pobierania. I tutaj znowu idziemy odtwarzacz i tutaj Warp Classic piszę. Wchodzimy. Tutaj bierzemy download sto czterdzieści megabajtów. Download. Ok. Download is starting. Ok. Teraz on się akurat pobiera. Ok. Teraz drugi repair download. I jeszcze raz pobieramy. Ok. Ok. I teraz wychodzimy. Teraz będą wchodziły w różne strony. Wchodzimy w pobrane.
Wchodzimy w pobrane i szukamy właśnie naszego Warp Classica, gdzie tutaj mamy i pobieramy. Przygotowuję aplikację i tak robicie tak samo, gdy te właśnie potrzebuje aktualizacji. Samo robicie, czyli tam wchodzicie w stronę, instalujecie to wszystko i pobieracie aktualizację, już macie aktualizację pobraną, już macie. Ja już akurat mam z tą Emz i Sandy oczywiście, więc to jest już halloweenowy. Gdy wam się pobierze, ja nie będę tego pobierał, e, bo już mam to pobrane. Klikacie otwórz, otwórz, ok. No już się uruchomi Warp Classic. Oczywiście musicie najpierw w początku wszystkie postacie dropnąć. Tutaj macie Supercell i wam się pojawia taki ekran ładowania. Nie taki podstawowy, taki jak w Brawl Stars, tylko taki inny. Więc czekamy, zanim się naładuje. Akurat jestem zalogowany, widzicie? Widzicie na moje konto. Wszystko jest. Tylko na początku, gdy pierwszy raz wchodzicie, to musicie na początku te postacie wydropić. Macie do nich wszystkie ten, wszystkie star powery. trzydziesta piąta ranga, sto tysięcy pucharków na każdej postaci. To, to, to trochę już powinno być trzysta tysięcy pucharków. Gdzie? Daryl, Penny, Rico, Barley, Poco, Rosa. Wszystko tu mamy, nawet legendy, nawet wszystkie skiny. Nawet skiny, które nie istnieją nawet w grze. Na przykład Pumpkin Spike, Galaxy, ktoś na przykład Agent Shelly, na przykład, no nie, to czekaj, na przykład Calvera Piper to jest nowe skiny, na przykład, na przykład do Leona, na przykład macie tutaj Wilkołak Leon, na przykład Bumblebee Leon, oczywiście nie istnieje, na przykład Unholy Leon, Leon zwykły i Shark. Okej.
Na przykład Sandy macie. Macie wszystkie, nawet osiem bita, Dynamike'a, Butik. Wszystkie. Na przykład macie też na przykład Spike'a macie. Na przykład macie Witch Shelly, Zbójniczka Shelly, Shelly, Old Shelly, starego skina do Shelly. Ich na przykład gdzie na przykład kolejny skin, którego nie ma w grze. O, na przykład Bliat Shelly i Black Window Widow Shelly. To wszystko gdzie tutaj na przykład do Brocka. Macie wszystkie postacie, tańczący Brock, Boombox Brock, Plażowicz Brock, Old Brock, stary Brock, tak kiedyś Brock wyglądał, Neon Brock, wyścigowy Brock. Wszystko macie. I na przykład jak wy próbujecie postać, to was przeniesie na walkę z robotem. E, gigantycznym tym bossem robotem wam się przeniesie. Macie Spike'a, wszystko macie tutaj. I wszystko po prostu macie. Wszystko. Widzicie, nie wiem, z kilka megaboxów sobie otworzyć. W sklepie nie ma nic ciekawego. Oczywiście żadnej oferty, na przykład Pax Reset. O. Trzeba trochę tego wykupić. Gdzie na przykład dziesięć tysięcy, ale i tak wam to nic nie pomoże w rozgrywce. Gdzie? dziesięć tysięcy. Nie, wszystko macie. Śnieżny fort, zbiór klejnotów to na zimę. Macie dwa zbiory klejnotów. Gdzie? Samotna gwiazda. Tylko akurat jej chyba tu nie ma. Bo też są nowe wydarzenia, więc to, to się po, co jakiś czas zmienia. I na przykład tutaj na przykład tutaj macie czas rozgrywkę zwierza. jeden dzień, trzy godziny, czterdzieści siedem minut trzydzieści dziewięć sekund do przodu. Ja sobie tutaj to zmienię.
Dam sobie na osiem bita. Przykład. Zmienię sobie kolor. Ten. Przykład na zielony. Wszystko to możecie zrobić. Czego nie ma. <clears throat> Przykład tu się Alonowski. Bez trójki się nazywałem. Tu wszystko macie ustawienia. Kluczyk dla rodziców, powiedz regulamin. Wszystko. Okej. Na przykład zagrajmy. Tylko tu jest na przykład taki bug. Na przykład weźmiecie na przykład tutaj plaster u Shelly. Na przykład weźmiecie i na przykład zmienicie na Leona. Bo ten Leon będzie miał ten plaster. Na przykład i to działa naprawdę. Więc dobry cheat, jak ktoś chce, możecie instalować. W parze zagrajmy. W parze. Okej. Ten film akurat się pojawi gdzieś około godziny osiemnastej, albo nawet osiemnastej trzydzieści, dwadzieścia, nawet dziesięć. Okej, z Frankiem sobie gram. I boty nie mają skinów. Zawsze chyba nie mają skinów. Boty, okej. I też jest potrzebny internet, więc, więc jest super. Okej. Czy nie tak fajnie? Nie tak fajnie, że potrzeba internet, żeby grać. Jak chcecie pogromcę mitów, to piszcie w komentarzach pod tym filmem. Bo jak mamy to, to już możemy na przykład na każdej postaci to zrobić. Do pogromcy mitów. Okej. Okej, mój tutaj. I zawsze gdy przegracie, to dostaniecie pierwsze miejsce. Okej, na przykład możecie tutaj wszystko. Macie też niepotrzebny skin do Spike'a, do Kruka, do Leona. Do każdego. Takie, które nawet nic nie wiem. Pewnie się powtarzam, okej, ale to nic. Okej, okej. Bijemy sobie to mito. Akurat. Wielkie starcie już. Ona stoi.
Na przykład jak na przykład weźmiecie ośmiu bita, dacie na drugie życie, znaczy dacie na przykład na szelki, na szelkę, to już jesteście na przykład niepokonani. No nie, jak drugie życie macie. A, przeszłem sobie naokoło. Jeszcze mówcie, że ja to przegram. On ma sześć, więc... Oni to też ciężko trochę zabić. Więc... Kurde, ja to umrę, ja to przegram. Kurde, zabij mnie. Anita. Zabiła. Może to ta kobieta. I to umrze tego pokonałem, to nie mam szans na przetrwanie. I tak pierwsze miejsce zostanę. I pierwsze miejsce. Więc tak się to prezentuje. Jak e, chcecie mieć takie rzeczy, to łapkujcie w górę, subskrybujcie. Wbijamy dwadzieścia subskrypcji. Jeszcze chyba trzy subskrypcje nam brakują. Więc wbijajcie, będzie live z Brawl Stars. No nawet może z czego innego. Piszcie w komentarzach. Więc na razie. Na trzynaście minut.